Witam widzowie, dzisiaj gramy w Breaking Point. I no dołączyłem w momencie, w którym, no widzicie, jest jakiś środek gry, gry, ale myślę, że poczekamy. A, już jest na arenie. No. No, widzę. Ha, kurczę. Dobra, jest koniec. Dobrze, a więc... Coś tam... Poczekajcie chwilkę. Nie wiem. Jest tutaj? O. O. Kurczę. O kurczę, grubo jest widzowie. Jeszcze się denerwuję. Tak jest trudno. Wiem. W sekrecie. Dobra. O, myślałem, że nie. A, to dedam. Okej. <laughs> Dobra, dobra. No wiedziałem. To się nie da. O. Dajmy sobie fajnie. No. No, wygrał chłop. Zasłużył. Kurde, jest straszne. Shortly, please wait, okej, czekamy. Niestety w tej grze nie działają ubranka trzy D. Więc no mamy problem. Tak, Dex, no. Mhm. O, to jest to. A mi laguje kompa.
Dobra. Kurczę. Dobra, się przygotowuję. O, dobra. Tego chciał. Kurde, nic nie widzę. Ha. Nie, no kurczę, dlaczego? Ale widzicie, mam lagi. Poczekajcie chwilkę. O. Sobie tutaj wyłączę rzeczy. No nie jest lepiej. Zmniejszę sobie jeszcze coś. Mm. No. Teraz jest git. No. Jeśli chcecie w ogóle więcej odcinków, jeśli ktokolwiek to ogląda, to proszę piszcie. No. Wiedziałem, że tego wierzę. Co? Limon... Limon cztery i okej. Okay. Ale widzicie, to jest dobrze mi idzie. Będzie szło. A właśnie, tu jest takie coś. Taka gra. Zobaczcie, dziesięć kredytów. Ile ja mam? No, sporo. Kurczę, już zmisnąłem. Jestem nubeczkiem, widzicie. Mmm, headshot papi. O, grzyb. Pewnie zgnity.
Nie jedziemy do Fojtona.
Przepraszam, widzę, że nic nie mówię, ale no. O!
No. No już lampę stukli. Proszę nie tuc lampki. Ja kupowałem. Nie kosztuje dwa złote, tylko pięć tysięcy. Lampa pięć tysięcy. Tylko... O! Dobrze. Wyeliminujmy go. To teraz pani Grzybek. Wiedziałem. O! Grzybka eliminujemy. Nie ma innej opcji. O, ale strzelił. Ten tu. Eliminujemy go. Dawajcie, ludzie. To nie ja. Dziękuję. Dziękuję, że nie ja. O nie. Jest! Dobrze. Uuu, ale mu strzelił. O nie! Windows. Dobra. Ui, ui, ui. Uuu, trzeba mieć skilla. Ten tu. Z tym. Niech tam się eliminują. O, ha!
Okej. Okay. Jest! Widzowie! Mistrzu jestem! Jeja! No, żarówki nie. Oj. Fajnie. Cieszę się. Myślę, że widzę maksymalnie jeszcze jedna gierkę, bo do piętnastu minut. Wiem, co muszę zrobić i dzisiaj to zrobię. Jak będziecie chcieli też robić kanał, to pamiętajcie, że jak chcecie mieć więcej niż piętnaście minut odcinki, to musicie, yy, żeby, żeby wam przysłali taki kod, to musicie go wpisać, wtedy możecie robić miniaturki i nagrywać dłuższe filmy. Dobra, ja żyję. Git. Bo widzę, wtedy będę widział, jeśli to się ruszy, to ja będę wiedział. To mógł być on. To jest bardzo sas. No, głosy są podzielone. A już nie. Dobra. Dobra, ja żyję. Nie, to musi on. Jak to nie on, to ja jestem pacan. Więc napiszcie w komentarzu Miki Pacan. Jeśli to nie on. Dobra, piszemy Miki Pacan. Czy ja żyję? Żyję. Znaczy ona jest. Nie dwóch. Dobra, on. To on. To musi być on. Tyle osób tutaj głosuje. No nie. Dobra, działa. Ktoś z nich na pewno. Albo nie ona. Na pewno. Ja bym ją wywalił. On? Albo on? On. No ten. Nie? Umieram. Dobra. To ona. To musi być on. Jest. Co ona wygrała? Nie.
No, ale ja wiedziałem, że to jest ona. B, B, B. No, dostała w głowę. No widzowie, myślę, że już... No widzowie, no tutaj spróbujemy jeszcze dociągnąć. A czy się uda? To ja nie wiem. Proszę ja. Dobra, gun nie działa. Ło. No ja umrę pewnie. O! Dobra, żyję. Dobra, widzowie, jeszcze. Publika! Dostaję w łeb. Bo to on zabił. Ja to dokładnie widziałem. Dobra. No, koniec rundki. Myślę, że widzowie, takie odcinki wam się będą podobać. Kurczę, minutka nam została. I odcinek trzeba skończyć. Kurczę, strzelaj. Dobra. Publice. Grzybka. Dobra, myślę, że zdążymy. Grzybka! I walka. No, widzowie, wygrałem. Bardzo dziękuję, bardzo fajnie, dwa z rzędu, jej. A nie, jeden z rzędu, ale dobra, lampa nie może być. Sio lampo. Sio lampo! O, dziękuję. No widzowie, do następnego odcinka. Siema i papaski.